Proszę bardzo.
Panie prezydencie, internauci nadesłali kilkadziesiąt pytań dotyczących promocji naszego miasta. Z nich wybraliśmy kilkanaście najciekawszych. Oto pierwsze z nich.
Proszę bardzo.
Pisze pan Przemysław Moros, właściciel biura podróży. Panie prezydencie, skoro miasto ma się promować, potrzebne są konieczne działania w związku z zadbaniem o jego przestrzeń publiczną. Należy chronić zabytki, dbać o ich estetykę, uporządkować w końcu miasto, a na pewno wygeneruje to ruch turystyczny, który z kolei wygeneruje zysk. W związku z powyższym mam następujące pytania. Czy ktoś zajmie się ochroną zabytków w mieście? Czy miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego w końcu ujrzy światło dzienne i czy będzie on stosowany przy decyzjach warunków zabudowy centrum? I czy ulica Warszawska doczeka się jakiegoś specjalnego traktowania?
Myślę, że to pytanie pada w bardzo dobrym momencie, dlatego że w dniu wczorajszym Rada Miasta uchwaliła program ochrony zabytków. Mamy wypisane enumeratywnie zabytki, jest to załącznik do uchwały, także jest tego w mieście bardzo dużo i dbamy oczywiście o nasze dziedzictwo kulturowe. Natomiast jeżeli chodzi o plan zagospodarowania przestrzennego, te plany cały czas robimy, to jest ich właśnie można powiedzieć, że na warsztacie kilkadziesiąt i też mamy na uwadze plan zagospodarowania przestrzennego ścisłego centrum miasta. Zresztą dla części śródmieścia te plany już posiadamy. Chcemy tutaj chronić planistycznie z jednej strony budynki, z drugiej strony oczywiście ścisłe centrum rynku, a szczególnie fasady są w tej chwili chronione prawem. Daje to możliwość również inwestowania miasta w ich odnowę. Także tutaj ukłon w kierunku konserwatora zabytków, który właśnie wpisał zarówno powierzchnię rynku Kościuszki, jak i fasady budynków do rejestru zabytków.
Myślę, że warto dodać jeszcze końcówkę listu pana Przemysława, to już szczególnie do pana prezydenta. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że w kwestiach ekonomicznych, inwestycyjnych wykonał pan kawał dobrej roboty. Szczere gratulacje.
Tak, dziękuję bardzo.
I pisze Lukas 321. Czy nie uważa pan, że powinniśmy inwestować w nowoczesną architekturę i ogromne atrakcje turystyczne typu oceanarium z akwaparkiem i tym podobne? W Białymstoku mamy za mało zabytków, które mogłyby przyciągnąć turystów.
Tak, to pytanie ma dwie części. Z jednej strony nowoczesność, z drugiej strony zabytki. To znaczy pan uważa, że jednak mamy za mało zabytków. To nie jest tak do końca. Wiadomo, że Pałac Branickich, zwany Wersalem Północy, na pewno będzie przyciągał turystów. Z drugiej strony centrum miasta, które żeśmy stworzyli, jest taką przestrzenią publiczną, do której przede wszystkim trafiają nasi mieszkańcy, ale też i goście. W każdym momencie to miejsce rzeczywiście żyje i może być pewną atrakcją turystyczną, ale mówimy tutaj szerzej o centrum, to znaczy mamy na myśli tutaj z jednej strony szlaki turystyczne, które już powstały, między innymi szlak Esperanto. Będzie on przyciągał pewną grupę osób związaną z tym językiem i z Ludwikiem Zamenhofem. Z drugiej strony myślimy o szlaku Białystok kulinarny. Wiadomo, że kuchnia kresowa, kuchnia podlaska, kuchnia białostocka ma swoją specyfikę i rzeczywiście zyskuje sobie coraz więcej zwolenników. Ale myślę o szerszej przestrzeni od Pałacu Branickich do Kościoła Świętego Rocha i to na pewno są wartości, które będą część osób przyciągały. Natomiast każdy inwestuje na tyle, na ile go stać. To jest podstawowa sprawa i nie mamy możliwości inwestowania we wszystko, co się nam zamarzy. Jeżeli chodzi o infrastrukturę sportową, to na pierwszym miejscu stawiamy stadion i to jest kwota niebagatelna, bo prawie 160 milionów złotych z budżetu miasta. Stadion już się buduje. To jest inwestycja, jak powiedziałem przed chwilą, priorytetowa. Z drugiej strony hala widowiskowo-sportowa. Natomiast jeżeli chodzi o akwapark, to na pewno by się przydał, ale w tej chwili po pierwsze nas na to nie stać, po drugie uważamy, że też kapitał prywatny powinien się w to angażować. Nie można wszystkiego w gospodarce rynkowej przerzucać na samorządy, dlatego że samorządy mają i prawnie, i finansowo ograniczone możliwości. Ale jesteśmy otwarci na przykład na partnerstwo publiczno-prywatne w tej dziedzinie. Natomiast nie widzę chyba możliwości oceanarium, prawda? Nie mamy jakichś tradycji morskich i tego typu inwestycje jednak zostawmy regionom czy miastom, które rzeczywiście mają tradycje morskie, takie chociażby Gdynia, Szczecin czy Gdańsk.
Kolejne pytanie od pana Mateusza Jabłońskiego. Chciałbym się dowiedzieć, czy w tym roku miasto Białystok planuje współorganizować ogólnopolskie koncerty, mam tu na myśli na przykład Hity na czasie.
Nie mamy na razie umowy, jeżeli chodzi o Hity na czasie i myślę, że w tym roku nie będzie tego koncertu, ale mamy inne przedsięwzięcia. Mówię tutaj o festiwalu Pozytywne Wibracje. Do Białegostoku przyjadą najlepsi polscy i zagraniczni artyści. No, będą też inne imprezy o charakterze ogólnopolskim. Właśnie kończą się Dni Miasta i jesteśmy, można powiedzieć, w przeddzień występu Suzanne Vega. Będzie to na pewno wydarzenie bez precedensu. No ale niedawno mieliśmy bitwę taneczną, prawda, którą co prawda organizował TVN, ale w naszym mieście i rzeczywiście bardzo dużym oddźwiękiem odbiło się to wydarzenie w Polsce. Z tego co wiem, miało to drugą oglądalność tego dnia. Będziemy również organizować, czy współorganizować z panem marszałkiem Oktawę Kultur i jeszcze wiele atrakcji czeka naszych mieszkańców również w tym roku.